To jest Siabrouskaja Biasieda, wiadomo, jak co roku, impreza białoruska.
To jest impreza, która jest zakorzeniona, tak jak mówię, od 21 lat. Jest taką kwintesencją tego, co się dzieje w Gródku, jeśli chodzi o kulturę.
Rozumiem. A co panu się tu tak najbardziej, najbardziej podoba?
Dla mnie wszystko, bo stąd pochodzę.
Gotowy je? Grajcie, panie Wiktor.
Dzisiaj jesteśmy na Międzynarodowym Festiwalu Siabrouskaja Biasieda. To jest 21. edycja tego festiwalu.
Rozumiem. I skąd właściwie wzięła się tradycja tej imprezy?
No to jest impreza, która jest zakorzeniona, tak jak mówię, od 21 lat. Jest taką kwintesencją tego, co się dzieje w Gródku, jeśli chodzi o kulturę. Jest to taki ukłon w stronę tradycji białoruskiej, bo jesteśmy przy granicy z Białorusią i ta nasza gmina właśnie słynie z tego międzykulturowego i życia, i podejścia, i z takich pięknych zespołów ludowych, więc to jest wszystko tutaj w jednym punkcie.
To jest Siabrouskaja Biasieda, wiadomo, jak co roku, impreza białoruska, w którym występuje bardzo dużo zespołów, bardzo fajnych zespołów, tam nie będę wymieniał, ale bardzo, bardzo dużo. I bardzo dużo ludzi tutaj, prawda, przyjeżdża na tą imprezę, tylko w tym roku, patrzę, jesteśmy w innym miejscu niż zawsze, ale myślę, że będzie bardzo fajna impreza.
I jakie atrakcje jeszcze tutaj czekają przyjezdnych?
Z tego, co się orientuję, to jeszcze mają być dobre grajki, koncert Czeremszyny, no i wiele, wiele innych jeszcze dużo zespołów.
A jak pan się tu bawi?
Na razie jest średnio, ale myślę, że będzie super.
A dlaczego jest średnio?
No bo jeszcze się dopiero rozkręca, dopiero się zaczyna, prawda, impreza i myślę, że będzie dobrze.
W tym roku zmieniło się miejsce imprezy z racji tego, że uroczysko Boryk jest w trakcie takiej reorganizacji, jeśli chodzi o status własności tego miejsca, więc gmina poczyniła starania, żeby przejąć ten teren od nadleśnictwa. No i co za tym idzie, trzeba tam wykonać szereg niezbędnych prac, żeby w sposób bezpieczny zapraszać tam ludzi na takie festiwale, a także na inne mniejsze imprezy.
Rozumiem. A jak to w tamtym roku wyglądało przy sytuacji covidowej i jak wygląda w tym roku przy organizacji właśnie w związku z pandemią?
W związku z pandemią odwołaliśmy w zeszłym roku festiwal Siabrouskaja Biasieda. Robiliśmy jakieś inne, mniejsze wydarzenia, ale wszystkie takie festyny plenerowe zostały odwołane.
Dzisiaj zbieramy dla Nikosia Wasilewskiego, dziecka chorego na SMA 1. Zostało już Bardzo mało pieniążków nazbierać, ale to jest ciągle jeszcze dużo. Tutaj na tą akcję dzisiejszą mieszkańcy naszej gminy przynieśli ciasto, przynieśli różne rzeczy. Z naszej piekarni mamy pączki, tutaj ciasta domowej roboty nasze właśnie wolontariuszki piekły, dziewczyny z załóg, kto tu jeszcze był? Dziewczyny, kto jeszcze? Ojej, pieniążki latają. Także mam nadzieję, że dzisiaj uzbieramy. Mało tego, jeszcze o godzinie 19:30 nasi uczniowie z klasy 4A wystąpią na scenie z zespołem Suwenir i zaśpiewamy właśnie piosenkę dla Nikosia.
Rozumiem.
A nam хочется żyć.
Super, przed chwilą przyjechaliśmy, ale super, jesteśmy tutaj co roku.
Rozumiem.
Także jest bardzo ładnie.
Jakie atrakcje tutaj czekają na przyjezdnych?
No, zwiedzanie okolic jest ładne, miejscowości. No i Gródek jest bardzo ładny. Cerkiew, kościółek, także jest co tu obejrzeć też.
Rozumiem. A co panu się tu tak najbardziej, najbardziej podoba?
Dla mnie wszystko, bo stąd pochodzę. <laughs>
No taka swojska impreza coroczna. W zeszłym roku nie było, ale w tym roku znowu wróciła. Wszystkich przyciąga.
Rozumiem. A jaki zespół panią najbardziej tu interesuje?
Wszystkie, nie mam ulubionego. Wszystkie są fajne.
A co jeszcze fajnego można tu znaleźć oprócz dobrej muzyki?
Porozmawiać ze znajomymi, spotkać się, co się dawno nie widziało.
Dzisiaj gwiazdą wieczoru jest zespół Czeremszyna. Zobaczymy również zespół Suwenir, Kapelę Batareja, nasze zespoły ludowe, Podlaski Wianok, wiele, wiele atrakcji. Na koniec zabawa z zespołem Dobrej Grajki, z zespołem Wiesna oraz z zespołem As. Dodatkowo tutaj naokoło można skorzystać z różnych stoisk, więc no, dużo się dzieje.
Super, bardzo fajnie.
Jakie ma pan tu oczekiwania względem tej imprezy? Na co pan czeka najbardziej?
Pierwszy raz chciałem przyjechać, zobaczyć po prostu i to tyle.
I jak dotychczas wrażenia?
Jak na razie jestem 5 minut, więc mi się podoba.
A jak pan ocenia atrakcje, które są tutaj? Co pana najbardziej interesuje poza sceną?
Szczerze powiem, że nie zdążyłem się przejść, zobaczyć, co jest. Tylko to, co widzę tutaj na razie, w tym momencie. Z dziewczyną przyjechaliśmy tutaj po prostu na weekend. A że akurat jest ta biesiada, to postanowiliśmy przyjechać.
A słucha pan na co dzień takiej muzyki w klimacie białoruskim?
Nie, nie.
Przepraszam, taka możliwość.
Hip-hop.
A, właśnie. Jak pan z perspektywy fana hip-hopu ocenia tą muzykę?
Bardziej. Nie, to jest coś zupełnie innego, prawda? Jak muzyka jest fajna, naprawdę, podoba mi się. Kiedyś, ja pamiętam, były jeszcze basowiszcza chyba, tak? Tutaj. Bo już teraz nie ma raczej. Były kiedyś, były.
No, bardzo możliwe.
No, to było też białoruska muzyka, bardzo fajnie grali.
Ufam panu, że były.
To jest coś innego, to taki bardziej folwark może, można powiedzieć, tak?
No tak, a buja czy nie?
Słucham?
Czy buja?
Czy buja? No, buja trochę. Jak na razie oglądam scenę, patrzę, jak tańczą, no. Bardzo ciekawe przedstawienie.
No tutaj warto wspomnieć taką bardzo ważną, kluczową wręcz rzecz, że nie przyjechały w tym roku zespoły z Białorusi. No ta impreza w dużej mierze opiera się na tej współpracy polsko-białoruskiej, ale z racji i politycznej, i covidowej, no w tej chwili zespoły nie mogły przyjechać. I taka jest różnica między innymi, taka główna różnica właśnie.
Rozumiem. A co roku jaki państwo otrzymywali feedback od uczestników tej imprezy? Jak oni to oceniali?
Bardzo dobrze, no jest to impreza, na którą tłumnie jadą osoby z całego Podlasia, można powiedzieć z całej Polski. Jest to taka sztandarowa impreza, jeśli chodzi o kulturę białoruską na Podlasiu, więc ja już wiem teraz, że jest sporo osób i widzę że po frekwencji, że jest całkiem nieźle. No w uroczysku Boryk na pewno też o tej porze było podobnie, jeśli chodzi o frekwencję, więc mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej.